Ogromnie sadzone w rzędy doniczek samych niebieskich konwalii i szafirowych goryczek. Przejść przez jezioro nieduże, zrobione z drewnianej bali i trochę nieprzytomnie iść dalej przez bór ciemny, w którym kwitną róże, lecz w którym się nie pali ani jedna świeca, gdzie straszy stary niedźwiedź dziecinny zza pieca, dziś przerobiony na kota. I widzieć w oddali już twoją psią budę z kryształu, blachy i złota. Przedrzeć się z trudem poprzez dziwną brudę i jeszcze ten rów przebyć, potknąć się i już nie być. Potknąć się i już nie być.